Witajcie kochani, z tej strony mekboy oraz...
Zombie.
Witajcie w kolejnym odcinku na kanale mekzo Gaming i nie mylicie się, znowu mamy Among the Sleep. No wkurzyliśmy się po ostatnim odcinku, bo mama zabrała nam misia, więc musimy tego misia odzyskać. Jak widzicie, mamy wszystkie wspomnienia, medalion, pozytywkę. Tutaj mamy książeczkę i teraz znaleźliśmy w poprzednim odcinku słonia, którego zaraz umieścimy.
I ta słonik.
Niestety z misia została nam tylko i wyłącznie łapka, którą prawdopodobnie będziemy mogli użyć tutaj, bo musieliśmy zawsze jednocześnie nacisnąć dwa przyciski, a misia już z nami nie ma, więc nie moglibyśmy tego portalu odpalić. Ale odpalimy i zamierzamy zakończyć właśnie dzisiaj tą grę, no bo chyba już nic więcej nie wymyślą. No chyba że, no to będzie więcej odcinków, no ale raczej to będzie chyba wszystko.
I specjalnie jest tam taka mała łapka na misia.
Tak, dobra, to zombiak, dawaj, wkładaj tego słonika różowego. Jeszcze raz. I słoniku leć. Ostatnie wspomnienie, otwórz nam portal. No i zobaczmy, spróbujmy tą tajemnicę rozwiązać. Czy tajemnicę, spróbujmy misia po prostu odzyskać. Tam nie ma żadnych tajemnic chyba do rozwiązania. Poleciało czy nie?
Nie.
No. I do góry.
Trzeba teraz... O.
O, i zobaczmy, czy się pojawi. Spójrz w prawo. Jest, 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 jest. I teraz te przyciski powinny się otworzyć. Dobra, i tutaj na tą małą łapkę musisz teraz położyć łapkę misia. Dokładnie.
Czekaj, ten.
Bum. Ok. I możemy nacisnąć teraz drugi przycisk. I otworzymy portal. To co? Mama Huggy'ego. W ogóle okazało się, że w tej grze my jesteśmy Huggy Wuggym, a nasza mama po prostu jest niezbyt dobra. I zabrała nam misia, więc my idziemy tego misia odzyskać.
A nie mogłeś wziąć łapkę?
Czekaj. Już nie mogę. Widziałeś?
Mhm.
Ale numer. Przyszedłem przez portal i koniec. Kurczę! Faktycznie zaraz misio będzie bez łapki. Doszyjemy mu coś. Doszyjemy mu coś. O Jezu. Jakie światło. <gasps> Nasz pokój!
Jesteśmy w szafie.
Jesteśmy naszym... Tak. Tu gdzieś się zaczęliśmy bawić. Pamiętasz, jak bawiliśmy się z misiem wchowanego? I on nam schował słonika.
Słonik i ta...
Tu gdzieś nam schował słonika.
Tak, tutaj.
Czekaj, to jest bałagan. Ogólnie dzień już mamy.
Pamiętam.
Pamiętasz? W nocy łóżko się nasze przewróciło i misia nam ktoś zabrał. Więc czekaj, mam...
Jest też pozytywka.
Tak, jest pozytywka, jest słonik, książeczka, czyli wszystkie wspomnienia.
Co? Ale amuletu nie ma.
Medalionu nie widzę. Jest.
Jest, ale...
Czyli mamy wszystkie wspomnienia. Okej. No to już jest finał. Na stówę to będzie finał. Dobra, czekaj, gdzie był misio? Misio tutaj był, pamiętasz?
Mhm.
Otwórzmy, może misia znajdziemy. Ojej. Nie ma misia. Niedobrze. Kurczę, ale wiesz co, powiem ci co, jedną ciekawostkę. Jest dzień, to już nie jest przerażające. Nie wiem, czy mama Huggy'ego nas będzie gonić, czy nie. No ale dobra, czekaj, do szuflad zaglądamy, czy nie? Czy po prostu idziemy?
Nie. Po prostu idziemy.
O, to jest ten księżyc, pamiętasz?
Mhm.
Musieliśmy go zdobyć, żeby otworzyć jakieś przejście. To jeszcze gwiazdkę gdzieś musi. O, jest i gwiazdka, jest i gwiazdka, jest i gwiazdka.
I tu jest gwiazdka.
Okej, gwiazdeczka. Tu bym wsadził gwiazdeczkę, ale się jest za duża i się nie zmieści. Nie, to już jest dzień, to już nie jest ten świat taki straszny, tylko to jest jakby rzeczywistość w tym momencie. Czyli wróci... O, puzzle nasze. Te, które znaleźliśmy, pamiętasz?
Ten puzzle, jeszcze dwa potrzebne.
Tak. Ale już ich nie mogę używać, więc generalnie wydaje mi się, że idziemy...
Wszystko to, co znaleźliśmy, już jest w tym domu.
Tak, wydaje mi się, że idziemy do zakończenia gry po prostu. Pamiętasz, tu w nocy szliśmy, pamiętasz, burza była i w ogóle było strasznie.
Mhm.
Czekaj, nie pamiętam, czy mogliśmy tutaj otworzyć te drzwi.
Nie.
Nie, nawet nie ma tego.
Dalej nie możemy.
No dobra, to schodzimy teraz na dół, co? Zejdziemy teraz po schodach na dół.
Tak jak zawsze.
Zobaczmy, co tu kwiatek. Dobra. O, co to jest? O, to ten klucz!
Ten klucz.
Tak, to też był w tej misji ze studnią, którą robiliśmy. Dobra, schodzimy teraz po schodach.
Robi się ciemniej.
No, tu już trochę ciemniej. Jest szafa. Wejdź do tej szafy. Zobaczmy, czy coś w tej szafie się nie skrywa.
Nie.
Tylko gaśnica, dobra.
Nie, nic nie ma.
Okej.
O, kolejny. To ten puzzle.
O, kolejny, tak. I tutaj cała układanka. Dobra, to gdzieś po drodze jakiegoś, tak, ale to chyba po drodze gdzieś minęliśmy go.
Ten jeszcze.
Wydaje mi się, że teraz wszystkie wspomnienia, wszystkie elementy, które mieliśmy w poszczególnych misjach, mijamy po prostu. Dobra, czekaj, spokojnie, sówka. Spójrz po lewej, jest sówka.
Sówka.
Wtedy mieliśmy sowy znaleźć, dokładnie.
O, tutaj kolejny puzzle.
Tak.
A tu nie.
Jakieś książki, klocki. Chcę tak powoli iść, bo... O, jest mama. I misia naszego ma. Dobra, idziemy do mamy.
Tak powolu.
Ale mama nie jest teraz potworem, więc... Cześć, mama. Daj nam misia. No idź, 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 idź.
Nie mogę.
Nie możesz iść? A butelka jej wypadła. Dobra. No, podejdź.
Nie mogę ruszyć.
Możesz. Musisz...
Mogę. A teraz dopiero.
Tak, widzisz? Spokojnie. Bierz misia. Dawaj misia, dawaj mama misia. Oddawaj. Rety! To ta mama była tą mamą Huggy'ego, nasza prawdziwa. Ona jest niedobra. Ona pije, widzę, misia nam zniszczyła. Przepraszam, nie chciałam. Ale nigdy mnie nie słuchasz. Czekaj, ktoś puka do drzwi? Coś słyszałem, czekaj.
Ja też.
Dobra, to zostajmy jeszcze z mamą. Podejdź do mamy.
No i co?
Nie da się.
Nie da się? Mama już nic nie robi? Możemy ją złapać za nogę? Za rękę? Misia jej dać? Może misia w ogóle wyciągnąć? No zobacz, mamusia tutaj trochę pije. O, weźmy szklankę i rzućmy w mamę. <laughs> Mama. Co się stało? O, jaka ohydna butelka. Widzisz, taka ognista, jak diabeł wygląda. Mama, zobacz, wstrętna butelka, nie chcemy nigdy więcej butelek. Bum. Mama, no przestań, głodny jestem, chciałem coś zjeść, otwieraj. O, jedzonko, jedzonko, mama, jedzonko. Zrób mi jeść, am, am. <laughs> Czekaj, weźmy jeszcze coś na głowę, połóżmy w ogóle, co to się dzieje. W ogóle lewituje, o, jest jakaś zabawka. Weźmiemy tą zabawkę i na głowę położymy. Mama w ogóle jakaś jest dziwna. Dobra, o, weźmy, to mamy.
Pamiętam tą zabawkę.
Pamiętasz, gdzie ona była? Ona ciężka jakaś.
Ta... Ona była na początku.
Dobra, mamy ją.
Jakby wróciliśmy do swojego domu.
Tak, już nie ma tych strasznych rzeczy. To ten ostatni odcinek to widzę będzie taki lightowy bardziej, bo to już jest chyba koniec zagadki. Dobra, puszczamy, bam.
Nasz misia.
Mama, no co ty, no pobaw się z nami. A mówię, wydawało mi się, że ktoś pukał do drzwi, więc wiesz.
Chciałam właśnie to powiedzieć. Mi też.
Czekaj, jeszcze pójdziemy tam, tylko na mamę jakoś to połóżmy śmiesznie. No.
A, nie, dobra, już zostawmy, chodźmy już tu.
Czekaj, no spróbujmy.
Może... <laughs>
Dobra, spada. A możemy wejść na górę w ogóle tą szafkę u góry, pamiętasz? Czy dało radę? Mogę odsunąć? Patrz, mogę mamie na głowę skoczyć w ogóle, zobaczmy, czy się uda.
Tak. Skocz.
Skaczymy mamie na głowę, słuchajcie. Teraz już nie jest strasznie, to możemy się pośmiać, to już nie jest horror.
Tak, to już jest...
To już nie jest horror. O, czekaj. Mama, sorry, ale te butelki same tak spadły. Ej, no, nie mogę strącić tych butelek, twarde są, wiesz? Skubane. Patrz, nie chcą spaść. Patrz. W ogóle przykleiła je mama. Mama, hopa, o, cześć mamusiu, siemanko. <laughs> Dobra, idziemy zobaczyć, co tam pukał do drzwi. Dzwonił, ja słyszałem dzwonek jakiś.
Ja słyszałam pukanie.
Ewidentnie. Pukanie czy dzwonek? No dobra.
Pukanie.
Zobaczmy, buty tu jakieś są. O, siema, but. Kto tam, ktokolwiek tam jest, niech się strzeże, rzucę butem. W ogóle wiesz, mi się otwiera, a ta but leci komuś koło głowy, nie? Tata po nas przyszedł, tata koło butlu przeleciał, bo dwulatek rzuca w ogóle ten butem. Dobra, idziemy. To koniec? Naprawdę? Hej maluchu, chodź tu. No i co? No nie mówcie, że to koniec. Podobał ci się prezent? Co mu się stało z ręką? Spokojnie, naprawimy go. Mogliśmy tą łapkę zabrać, bo wtedy łatwiej przyszył, nie?
To tata był, bo to był głos męski. Odblokowano. Complete Among the Sleep. Słuchajcie, no to troszeczkę pamięci Jory Prum, czyli Jory Prum to chyba ktoś, kto zmarł, może jakiś twórca tej gry, który może jakiś wypadek miał albo coś.
Przeżyliśmy Among the Sleep. No i były napisy końcowe.
Słuchajcie, no przeszliśmy tą grę. Przyznam się szczerze, że ona była naprawdę fajna, naprawdę fajna i spokojnie trzymała w napięciu. Wydaje mi się, że większości z naszych widzów na pewno się ta gra podobała. Aczkolwiek trochę jestem tym ostatnim rozdziałem zawiedziony, bo my zrobiliśmy specjalnie pauzę, specjalnie nowy odcinek nagraliśmy, bo myśleliśmy, że będzie jeszcze jakaś mapa straszna, będziemy się razem denerwować, a tu tak naprawdę kilka minut i koniec, więc nagraliśmy dla was tylko i wyłącznie koniec. Ale to może i dobrze, bo jeżeli ktoś chce zobaczyć zakończenie, no to po prostu kliknie sobie ostatni odcinek, który nazwiemy finał i po prostu będzie mógł sobie zobaczyć. Wygląda na to, że po prostu jesteśmy małym... Fabułę przedstawmy tej gry w ogóle. <laughs> Nasza dedukcja wygląda w sposób następujący. Jesteśmy małym Huggy Wuggym, mama bardzo nas krzyczy, jest zła, straszna.
Zamieniła się w mama Huggy bez makijażu.
Dokładnie. I po prostu poszliśmy do taty. I zobaczymy, co później wyrośnie.
Mam nadzieję, że będzie druga część Among the Sleep.
O, chciałbym to zagrać, ale to już chyba tam... Nie wiem, czy była. Bo to już jest, ona już ma trochę lat, ta gra.
Albo trzy.
W każdym bądź razie, słuchajcie, kochani, wydaje mi się, że my jesteśmy tym małym Huggy Wuggym. Huggy'ego Wuggy'ego poznaliśmy w grze, jak się ta gra nazywała?
Poppy Playtime.
Poppy Playtime. Już czekamy, żeby kolejny rozdział nagrać Poppy Playtime.
Chapter 2.
A w międzyczasie, jeżeli lubicie horrory, napiszcie na dole komentarz, tak, lubimy horrory, to zachęci nas do nagrywania kolejnych horrorów, ponieważ mamy kilka bardzo strasznych, które też trzymają w napięciu, które też będą na kilka odcinków, więc jeżeli chcecie horrory, ale takie horrory dla młodszych widzów, takie, które trzymają w napięciu, ale nie są takie bardzo, bardzo straszne, ale jednak wiecie, czasami zamkniecie te oczy, czasami podskoczycie w napięciu, lubicie to, no to piszcie, tak, chcę horrory, no to my wtedy z zombiakiem te horrory nagramy, słuchajcie, no zombiak, wiecie, zawodnik taki, że on żadnych horrorów się nie boi, ale też czasami tam widziałem, że zasłaniał oczy.
Tak. Ale czasami tak.
Dobra, kochani, dzięki, słuchajcie, że byliście z nami. Mamy nadzieję, że seria się podobała Among the Sleep. No i widzimy się już w kolejnych odcinkach. A kolejne odcinki zobaczymy, z czego nagramy, ale na pewno będziemy teraz częściej dla was nagrywać. Dobra, to co? To by było na tyle. Zostawcie subika z dzwoneczkiem, zostawcie łapki w górę i do zobaczenia.
Tak.
Pa, pa!
Pa!